Znaczy tak naprawdę to projekt ten, który jakby zwyciężył głosami miasta, nie był pierwszym projektem, tylko drugim. Bo my już jakby rok wcześniej, 2 lata temu, żeśmy rozpoczęli kampanię społeczną i poruszanie tego problemu braku finansowania in vitro w Rzeszowie. <clears throat> To jest historia, która dotyczy naszych rodzin, to jest historia, która dotyczy naszych przyjaciół walki z niepłodnością. I to są problemy, na które trzeba było znaleźć odpowiedź. A mi się wydaje mi się, że nie ma lepszej inspiracji niż nacisk społeczny. I tutaj chciałabym zdradzić, że my będziemy znowu apelować do miasta, do pana prezydenta, żeby się zajął jedną kwestią, która pozostaje pewną luką prawną w kwestii in vitro. I wiemy, że są pierwsze miasta w Polsce, które już podjęły się rozwiązywania tego problemu. Jest to ochrona płodności pacjentów onkologicznych. I tutaj Kołobrzeg jest jakby prekursorem tego i mamy nadzieję, że Rzeszów jakby pójdzie tą samą wspaniałą, zapoczątkowaną drogą.
Tak, my składając te projekty, dwa właściwie projekty, najpierw jako Spójnik, potem jako Nowa Lewica, mieliśmy taką świadomość, że z jednej strony jest to wyręczanie trochę państwa przez samorząd, bo jak wiemy, Prawo i Sprawiedliwość zlikwidowało finansowanie in vitro z budżetu, no ale nie było w tym czasie żadnej innej możliwości, aby Polki i Polacy, pary zmagające się z problemem niepłodności mogły skorzystać z tego programu, nie sięgając głęboko do kieszeni. My na Lewicy od dawna mówiliśmy o tym, że program in vitro, procedury in vitro powinny być finansowane z budżetu. Tam, gdzie było to możliwe przez te 8 ostatnich lat, w samorządach, przez aktywistów, przez naszych samorządowców, przez naszych działaczy, próbowaliśmy to zrobić za pośrednictwem budżetu obywatelskiego. Ja w tym momencie bardzo się cieszę i mam ogromną satysfakcję, że państwo polskie przestało być państwem z kartonu i wzięło odpowiedzialność, wzięło opiekę nad tymi Polkami, Polakami, którzy zmagają się z problemem niepłodności i którzy chcą być rodzicami. Cieszę się, że państwo zaczęło finansować tę procedurę ze swojego budżetu.
Czy ja chciałabym tutaj jeszcze dodać, że oba projekty <clears throat> w ramach RBO i ten pierwszy, któremu brakło wtedy 4 głosy, i ten kolejny już zwycięski, były to tak ładnie nazwę, ale projektami bardzo ekumenicznymi, do których zaangażowało się wiele różnych osób o różnych barwach partyjnych, zaangażowanych w różne projekty społeczne. Więc najbardziej chyba cieszę się z tego, że potrafiliśmy poruszyć tym projektem tak szeroką grupę ludzi.
Wszystkich praktycznie. Tak.
No i co nas najbardziej cieszy, że to była pierwsza taka procedura na całej ścianie wschodniej.
Dokładnie tak.
I Rzeszów w ogóle bardzo często jest prekursorem, bo tak jak przypominamy, pierwszy Marsz Równości przeszedł po tej stronie Wisły przez Rzeszów i pierwsza refundacja in vitro przez samorząd też zaczęła się w Rzeszowie.